This is even more pitiful than I thought.
To gorsze niż myślałem.
There's still hope.
Nie trać nadziei.
I've made a lot of choices that have gotten me here.
Sam do tego doprowadziłem.
I deserve this.
Zasłużyłem.
I deserve to die.
Na śmierć. Nie.
You don't.
I do, Elena. It's okay.
Tak, Eleno.
Because if I'd have chosen differently, I wouldn't have met you.
Gdybym wybrał inaczej, nie poznałbym ciebie.
I'm so sorry.
Wybacz.
I've done so many things.
Tyle razy cię zraniłem.
It's okay. I forgive you.
Wybaczam.
I know you love Stefan.
Wiem, że kochasz Stefana.
And it will always be Stefan.
I nie przestaniesz.
But I love you.
Ale ja kocham ciebie.
You should know.
Musisz to wiedzieć.
I do.
Wiem.
You should have met me in 1864.
W 1864
You would have liked
polubiłabyś mnie.
I like you now.
Lubię cię teraz.
Just the way you
Takiego, jaki jesteś.
me.
Dziękuję.
are. You're welcome.
Proszę.
Well, it's me you should be thanking.
To mnie możesz dziękować.
I mean, I'm the one who brought the cure.
Przyniosłam lekarstwo.
I thought you were dead. I was.
Myślałam, że nie żyjesz. Tak było.
You got
Uwolniłaś się.
Finally.
Nareszcie.
And you still came.
I przyszłaś tutaj?
I owed you one.
Byłam ci to winna.
Where's Stefan?
Gdzie Stefan?
Are you sure you care?
Obchodzi cię to?
Where is he?
Gdzie on jest?
He's paying for this.
Płaci za lek.
He gave himself over to Klaus.
Podporządkował się Klausowi.
I wouldn't expect him anytime soon. What do you mean he gave himself over?
Nieprędko wróci. Podporządkował się?
He just sacrificed everything to save his brother, including you.
Dla brata poświęcił wszystko, również ciebie.
It's a good thing you have Damon to keep you company.
Ale Damon dotrzyma ci towarzystwa.
Goodbye, Elena.
Żegnaj, Eleno.
Oh, it's okay to love them both.
Można kochać ich obu.
I did.
Ja kochałam.